Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jest wschód słońca przed godziną ósmą i wczoraj wieczorem dołączyła do nas trzecia osoba. Te trzy auta to nasza grupa. Będzie przez miesiąc z nami. Przyjechał późno i żeśmy się jeszcze tak w sumie nie, nie pogadali. Dzisiaj sobie pogadamy i zaznaczam od razu, że kolega za bardzo nie lubi się filmować, także nie będę go, jego twarzy filmował. Najwyżej plecy i głos. <laughs> Lub od pasa w dół. <laughs> Lechu y, cały czas mówi, że idzie załamanie pogody. Na razie jest ciepło, ale od północy idzie śnieg. Kolega właśnie mówił, że jechał pięćdziesiąt na godzinę, bo jak wyjeżdżał z Niemiec i jechał do Austrii i do Włoch, to śnieg leżał i padał. Także czekają nas pewno zmiany pogodowe. Ale na razie jest wszystko ok. Dzisiaj wejdziemy do wody, będziemy szukać w wodzie, bo kolega jeszcze nigdy nie szukał w wodzie. Także widzimy się później. <laughs> Wczoraj żeśmy mieli przygodę. Jak kolega przyjechał, przyjechali też karabinierzy. No i śmiechu warte trochę to było. Pytali się, pokazując na moje auto, czy mamy tu konie. <laughs> Ale żeśmy się uśmieli, to znaczy się zrozumieliśmy im, że chodzi im o konie, bo akurat to tak jakoś y, y, kapnęliśmy się. I my nie, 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 my mówimy, że nie, nie mamy koni, bo podobno we Włoszech bardzo lubią koninę. My się pewno chcieli kupić, <laughs> niestety. Jest wschód słońca. Zaczynamy nowy dzień i nowy film. Czas na poranną kawusię. Kawuśka z rana. Dzień bez kawy jest dniem straconym. O! Tak jak już mówiłem, jest nas trzech. Wczoraj wieczorem dotarł do nas mój widz. Żeśmy pogadali, ale było dosyć późno. On zmęczony, dwanaście godzin jazdy. Także dzisiaj sobie dopiero pogadamy.
Nie będę go filmował, bo sobie nie życzy. Nie ma problema. U mnie się wszystko wytnie. <laughs> Jak się zaparzy, to się włączę. Kawusia się zaparzyła. Wszyscy już są na nogach. Także pewno za godzinkę, dwie, zanim się tu wszyscy oporządzimy, pojedziemy w te miejsce, co żeśmy wczoraj byli z Lechem. I tam wejdziemy do wody. Bo na plażę nie ma sensu chodzić. Tam już łazi jeden non-stop codziennie chyba. On tam pilnuje ośrodków czy coś, czy coś robi. Oczywiście w prawo. Bez, bez zmiany. A w lewo z dwa razy. <laughs> No. I wiadomo co. Smacznego.
To może być, bo
Wschód słońca już jest całkowity. Brygada Kryzys w komplecie, <laughs> znaczy się Brygada Kryzys. No, to jest nasz trzeci yy, członek ekipy.
Mówię ci te służby, nie?
Nie chce się filmować i niech tak zostanie. Rozkaz został wydany, przyjęliśmy go na stan. Zobaczcie, jak, jak wygląda niemiecki bus.
Tylko mam bałagan trochę.
Kurde. Ja cię kręcę. Chłopie, ty sam tu się zgubisz. Haha.
No jest malutki, pięć czterdzieści tutaj stoi.
Pytam się, dla, czy to automat, bo byś w górach nie mógł pojeździć automatem.
Nie, cyt- Citroenów nie robią.
Brygada przyjechała. Leszek i kolega, widz, pojechali zatankować wodę na widza. Jak przyjadą, idziemy do wody. Nie będziemy chodzić po plaży, bo tutaj jest bez sensu chodzenie. Także pogoda na razie dopisuje. A jak będzie, to się okaże potem. No i się wszystko zmienia. To jest te same miejsce, co żeśmy wczoraj byli. Tylko żeśmy nie chodzili w wodzie, tylko po plaży. Dzisiaj do wody wejdziemy. Zobaczcie, kto tutaj chodzi. Kotek. No chodź, no chodź. Chodź tu, kotek. To ci taki ładny jesteś. Zobaczcie, jaki fajny. <laughs> Oj, fajne kotki. Kotek. No chodź. Zobaczcie, tu przyszło kocisko. <laughs> Kota. Kici, kici, kici. To mój, to mój, to mój Mercedes. Kotek, kici, kici. Chodź, no chodź tu. No chodź. To ci kotek. Taki fajny jestem. No kotek, kici, kici. Chodź tu kotek. Chodź tu kotek. <laughs> No mój kotek. Mój kotuś. Fajny jest. Taki miękki w dotyku. <laughs> Dałem mu kawałek. Nie wiem, co to jest, jakaś koronka czy coś. Wchodził do środka. <laughs> Taki kocurek. Ciki, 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 ciki. No chodź. Ciki, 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 ciki. No chodź. Chodź tu. Masz klementynkę. Nie chcesz klementynki? No chodź tu. Chodź, kocurek. Może zostaniesz u mnie, co? Gdzie zobaczcie, co ten kotek robi. No, no, myszka, myszka. Co kotek? Chodź tu. No. Jejku, jak fajnie. Uwielbiam kotki. Zobaczcie, kto tu przyszedł. <laughs> No, dosyć tego kociarskiego filmu. Zobaczcie, przyszedł do mnie Stręciuszek. Stręciuszek. <laughs> Oj, to kocisko. Zobaczcie, gdzie mi wlazł. Kłot. Wstrętny kłotek. <laughs> Oj, oj, oj. Kotek. Kotuś. Nie uciekaj. Wracaj. Ale mam sierść mięciutką, taką fajną. To musi być jakiś alarasowy. Tak, kotek? Pokaż, jakiej jesteś rasy?
No kotek. Do lodówki chciałbyś wejść? Hop. Obwąchał wszystko. Dobrze, że nie obsikał. Także spoko. Nektarynek nie chciał. Woli mięsko. Dałem mu jeść. Jesteśmy już na plaży. Wszyscy gotowi są. Lechu już do, wlazł do wody. Do sadzawki na razie. Do jeziorka, potem tam dalej wejdzie. Jak coś znajdę, to się włączę. Lechu wraca do aut. Nie wiem co tam. Tu kolega ma kominiarkę, także mogę go filmować ewentualnie. Na razie nie ma tu sygnałów. Jest pierwsza biżuteria, ale to jakaś badziewna. Tombak czy coś innego. To jakiś kolczyk chyba. Ale tu się ułamało chyba coś. I temu to tak jest. Lecimy dalej. Zdaje się, że to jest pięćset lirów. Chyba pięćset. Ja, pięćset. Środek już jest cały. <laughs> Ino metal, ale w ładnym stanie tu wychodzą. Lecimy dalej. Jak tam poszukiwania? Masz coś?
Nic.
No. Tam dopiero Fadroma czy, czyści plażę. <laughs> Oj, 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 oj. Jest coś. Zobacz, czy wykopałeś.
Dobra.
Może pierwsze złoto będzie.
Raczej...
Co?
Raczej nie wygląda na nic, zobacz. Chyba nie kopnąłem.
Tu nic nie ma.
A teraz leska słyszę.
Yy, trzymaj to, bo moja, moją tą...
No. Spróbuj fa...
Yy,
fachowiec. Tu gdzieś.
a. No gdzie jest to?
Może, mo, mogłeś wcisnąć głębiej kitek.
Ale to by, by coś było. No gdzie to kurwa znikło?
Rozpuściło się. <laughs>
No kurczę.
A, już wiem co. To to tak bije. O.
Rozpuściło się.
No i widzisz, pierwsza znajdka, taka mikro w sumie, bo to...
No, dzięki, zawsze coś.
No, gratulacje.
Dziękuję.
<laughs> A pierwsze?
Tak.
No. Chyba, nie chyba, tylko pięćdziesiąt centów. Tu widać pięćdziesiąt centów. Chyba coś wykopałem. Ale co to jest, to nie wiem. Chyba nic. <laughs> Ładnie biło. No nic nie ma. Nie ma nic. Ha! Trzeba będzie jeszcze pokopać. Jednak było. Za drugim razem. One euro. No, dokładnie widać. Lecimy dalej. Chyba dwadzieścia centów. Ja. No co z tymi monetami robić? <laughs> Nigdzie nie przyjmują. Chyba coś wykopałem. Ale to jest drugie podejście. Ale chyba nie wykopałem. Nie wykopałem. O co chodzi? Co jest grane? dziesięć centów.
Dobre i to. Lecimy dalej. Kopnąłem chyba coś, bo sygnału nie ma. To znaczy się, że coś jest tu. Nie wiem, czy się dobrze nagrywa. Mm. No nic nie ma. To nie pierwszy raz, jak mnie tak robi w konia coś. Poszukamy.
Kot, mam kota w domu, to on się czuje tak, jakby on ciebie miał w domu.
Kto tu przyszedł nami? Kto to przyszedł?
On jest szefem.
On nas wita.
On jest szefem, on jest niezależny, on robi co chce.
Zobaczył, żeśmy przyszli i od razu przyleciał.
Nigdy nie miałem kota w domu, ale za to zawsze byłem psy.
Wróciłem na stare obozowisko. Lechu i widz Darek pojechali do sklepu. Ja nie musiałem, bo muszę, mam zakupy zrobione jeszcze, starczy na ho, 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 a może i dłużej. Jak przyjadą, pójdziemy tutaj do wody. Tam co ja znajdowałem wczoraj w poprzednim odcinku monety, bo tutaj to nic kompletnie. A potem zrobimy tutaj pewno grilla. Pogoda piękna, więc trzeba grilla zrobić. I zobaczcie, co tu Lechu robi. Lechu to jest grill, grillmeister.
No, no.
Będą chachłyki.
Ach,
I ewentualnie, co to jest hamburger?
Indyk, indyk. Z hamburger z indyka.
O!
I karkóweczka.
I jest i karkóweczka. No jakby to Adam zobaczył, to <laughs> wróciłby tu szybko. No i mamy grilla. Na pierwszy rzut idzie takie coś. Co to jest?
Burgery.
Burgery. No.
Z indyka.
Z indyka. Czy, czy coś podobnego.
Mm.
Z drobiu.
Jakbyś dostał dziesięć stopni więcej.
Już prawie gotowe. Jeszcze troszeczkę. A tu mamy jeszcze takie rzeczy, zobaczcie. I tutaj. Kurde, o tych puszkach nie wspomnę.
Tak, tak. E, lin od razu.
Mhm.
Spieprzał.
Kotlety pojedzone, hamburgery teraz.
E, biała ryba, ten okonik jest ciekawy, bo w ławicach pływają. To tak się ciekawe.
Chachłyki. Eee.
Jest?
Sum też nie ucieka. Sum tak się obróci bokiem coś. Zresztą sum w jamach stoi.
Pogoda piękna.
No kolega ma tu nurkuje, też mam tu. Dziękuję. I się posypywał tym proszkiem, on się rozpuszczał i byłoby łowione.
Chachłyki już prawie gotowe. Za chwilę będziemy szamać.
A do środka później na innym wydziale wkładali plastikowe rury w środek z planszami plastikowymi i to są już na tak super te, te kwasy, nie?
Jeszcze zostało nam to. Ale se pojemy dzisiaj jak nigdy.
Tam.
Mhm.
No.
Grill się skończył. Chcę wam pokazać, gdzie jesteśmy. To jest, pokażę wam całe Włochy mniej więcej. O, tu jest bucika, a my tu jesteśmy. W tym miejscu. Może widać będzie to. Słaba ręka po tym grillu jest. <laughs> Muszę więcej zjeść. Jakby ktoś chciał wiedzieć oczywiście, to w tym miejscu jesteśmy, co pokazywałem. O, dokładnie tutaj, o. Jest ósma trzydzieści rano. Pogoda się zepsuła całkowicie. Wszędzie chmury. I czarno to widzę. Ekipa już nie śpi. Dogrzewają się. <clears throat> Nie jest zimno, ale też ciepło nie jest. Także <clears throat> nie wiem, jakie plany. Jak zacznie padać deszcz, bo ma padać dzisiaj. No to jak nie będzie padało do południa, to na pewno jeszcze sprawdzimy pogodę, pójdziemy poszukać. Ale tam chyba morze mocno wie, yy, szaleje. Pogoda paskudna, jadę, jadę zrobić małe zakupki i potem chyba pojedziemy od tego miejsca, co jesteśmy, trzy i pół kilometra na nową plażę. Bo myśmy ją przeoczyli. Także pewnie się tam będziemy widzieć. Chyba że też będzie padał. Zobaczcie, jakie czarne kotki. <laughs> Chodźcie tutaj, strąciuchy. Jedziemy. Mamy trzydzieści trzy kilometry. Po drodze zatankujemy. Spróbu-, spróbujemy zatankować gaz. Zobaczymy, czy nam to się uda. Lechu prowadzi, bo znalazł gdzieś stację. Zobaczymy. Jest, niestety tutaj nie mają w ogóle gazu. Chociaż jest dystrybutor, ale gazu nie mają. <laughs> No to jedziemy dalej. Niestety nie udało się zatankować butli. W czterech stacjach żeśmy byli. Z tego co słyszałem, że w takiej głównej trasie to ciężko będzie to zrobić, bo to są duże stacje, na wsiach gdzieś tam jakieś, tego to szybciej. No ale jest jak jest. Na razie gazu mam osiemdziesiąt procent butli, także na razie starczy.
Patrzcie, palmy jak posadzone są gęsto. <laughs> Idzie tam wejść? Oj, ciężko by było. Jesteśmy już na plaży, bardzo mocno wieje, a zapomniałem tej osłony i morze wzburzone, do wody nie wejdziemy dzisiaj. Pierwszy sygnał i jedno euro. Oj, będzie czyszczenia. Tylko nie wiem, czy przyjmą. Szliśmy w tamtą stronę, bo tam fajna plaża była, ale sztorm wszystko pozabierał. I no kikuty zostały, lawy. Ha, kurde. O, zobaczcie. To było, to było jeszcze, nie było wody. A teraz wszędzie woda. Piękny las, tylko trochę za dużo śmiecia. Idziemy w tamtą stronę. Wracamy. Przy, przy zejściu z lasu, nie wiem, chyba dwa euro, ale jest do czyszczenia mocno. Jeszcze tu poszukam, może coś będzie. Sztorm! Uciekamy! dwadzieścia centów! Cholera! Ale już kończymy. Schodzimy za chwilę. Taki, taki ładny ołowik. Uuu, bum. Zabieram go. Kompletny jest. Może, może weźmie któryś Darek albo Lechu. Kończymy już. Trochę żeśmy przeszli za tą białe. Tam stoją nasze kamperzaki. Lechu na gwałt chce coś znaleźć. Ja trzy monety znalazłem i ten ołowiks. trzy dwadzieścia. Bardzo mocny wiatr wieje. Schowaliśmy się za takie wydmy i tu zostajemy na noc. Ładny lasek jest. Nawet śmieci nie widać tutaj. Cała trójka stoi tutaj w jednym miejscu. Przedtem tam żeśmy dalej stali, ale tam tak yy, gwizdało, że ojej. Także czas na czas na podsumowanie tego odcinka. <clears throat> W sumie nic takiego się na tym odcinku nie działo. Zazwyczaj to samo. No, szukanie, przemieszczanie się, obiadki, kawka i tak dalej i tak dalej. Trochę się znajduje, ale jeszcze to nie są te plaże, które, tak myślę, będą dawać jakieś łupy lepsze. Pokażę wam, co znalazłem. Mikro. sześć siedemdziesiąt w euro. Takie kule, ale to chyba yy, poprzednio znalazłem. pięćset lirów i taki kolczyk. Nie jest ze złota niestety. I tylko jeden. Także szału nie ma. Pogoda się zepsuła. Pada deszcz i podobno będzie tak przez trzy dni. Także yy, będą problemy. Chyba że jak nie będzie padało, to jakaś przerwa, to się wtedy pójdzie yy, poszukać. Pytacie się mnie o, o tego, o, znowu o tego Romka. Nie wiem, gdzie on jest, co robi. Chciał jechać szybko na same południe, to więc opuścił nas. No, no, no cóż, my się tak nie gonimy. Chciał zimę prze, przetrzymać tam, na południu całkiem, no to pojechał tam. Nie wiem, gdzie jest i nie chcę wiedzieć. Bo, bo po co mi to? Nie chcę, nie chcę, to nie. No przecież nikogo człowiek nie zmusza. No. Co poza tym? Poza tym jest fajnie. Tylko ta pogoda się zepsuła, ale to ma być tak przez trzy dni. Coś koło tego. I nic, i nic więcej na razie. Jutro zobaczymy. Jak nie będzie padać, to pójdziemy, pojedziemy w jedno miejsce i tam poszukamy. Co poza tym? No, z tego co widziałem w Polsce śnie, śnieg, deszcz, śnieg, deszcz, a tutaj tylko tak, no dawno nie padało w sumie. Popaduje i będzie padało przez kilka dni. To wszystko by było na to w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny i wiadomo co, kciuki do góry i lecimy dalej.